Do Francji przyjechałem w październiku 2016 roku. Pomogła mi w tym agencja pracy IPF z Poznania. Początkowo byłem bardzo sceptycznie nastawiony do wyjazdu do innego kraju, ale okazało się to strzałem w dziesiątkę. Obecnie mieszkam i pracuję w małym miasteczku Ozoir-la-Ferrière. Właściwie wszystko jest tutaj bardzo czyste i zadbane. Jest też dużo parków i terenów zielonych, gdzie można spędzać wolny czas. Nazywam się Paweł i pochodzę z Gdańska. Moją pasją są rowery i spawanie. W zawodzie pracuję od prawie 3 lat. Spawam głównie metodą TIG, stal nierdzewną. W tym zawodzie głównie liczy się precyzja i dokładność. W moim zakładzie pracy jest bardzo koleżeńska atmosfera. Zawsze sobie staramy pomagać w rozwiązywaniu problemów. Niektórzy uważają, że praca spawacza jest niebezpieczna, ja natomiast jestem przekonany, że są dużo niebezpieczniejsze rzeczy. Po pracy staram się dbać o swoją kondycję fizyczną i psychiczną poprzez dobre wykorzystanie wolnego czasu. Do moich ulubionych zajęć należą spotykanie się ze znajomymi oraz ta bardziej niebezpieczna rzecz, czyli turystyczna jazda na rowerze górskim.
Hold up, wait a minute. There's a right time and a right place. I got nothing, but I admit it. I need a little bit of something that'll shut me up. 'Cause you don't even know that you just sold your soul. 'Cause you do what you're told, and all your blood is cold. I see the writing on the wall. It says to wake up.